Siemano ludziska, z tej strony Kirito i witam was na kolejnym już materiale z Pokemon Platinum Extreme Randomizer Nuzlocke. Trzeba się podleczyć, jednakże to jest chwila, moment. O, niech tak zostanie, zapiszmy i lecimy. Przepuść mnie. Myślę, że z Gunk Shota. Byk. Old Charm, spoko. Czy tutaj jakiś Pokemon może mnie złapać? Wątpię. Lickitung. Dobra. Przeklęta pogoda. Dobra, Lolek. Sludge. Od razu trucizna weszła. Yy, może, może, może piki. Force Palm. Mm, Crunch. Dziękuję. D J Urban. Z Gorybysem myślę, że sobie poradzimy. Bio. Dostajemy surfa, super. W końcu możemy pływać. Cynthia.
Wy macie iść tu. Hmm. Może Seadrę wezmę. Poczekajcie, żeby nie było. Myślałem, że zdążę zmienić Pokemona za nim. I straciliśmy Flyera. Więc tak, Flya trzeba nauczyć jakiegoś poka. Semi. Może zamiast Surfa też by się wypadało nauczyć. Może Piki. Zamiast Comet Puncha. No i dobra. Hmm. Teraz pytanie. A, wiem gdzie. Tu. Nie, tu dokładnie. To nie. Tu. Road dwieście osiemnaście tutaj łapaliśmy. O, Snorlax. T M czterdzieści osiem, super. Zapiszmy. A ty co tutaj robisz?
Drzwi zamknięte. A ty czego tu chcesz? Serio? Sludge. Dobra, weszła trucizna. Piki. Może Force Palm. Elo. Alakazam. Force Palm. Force Palm, dziękuję. Chinchou, Psychic. Myk, dziękuję. Mime Junior, Crush Claw, dziękuję. Glemiał, Force Palm. I Force Palm, dziękuję. Żelazna wyspa. Co to za domek? Ktoś tu ciekawy jest. Zacznijmy od góry może. A to jest najwyższy. Tu nic. No. Tu nic. A ty coś? A to biblioteka jakaś. No spoko. Tutaj mamy gym. Ale zanim gym, to ja bym chętnie wszedł do jakiegoś marketu. Nie chcę żadnych quizów. Zapiszmy. Tu nic nie ma. Mogę wejść do gym w ogóle? Mogę. Dobra. To zaraz. Najpierw tu. Mam coś do sprzedania. Czy mam coś do sprzedania? O, mam Expshara, super. To mogę sprzedać. Ale to jest tylko pięćdziesiąt warte. Dobra. Mamy trochę kasy. Kupmy już Ultra Boli tak z dziesięć. Hyper Potionów tak z dwadzieścia. Max Repeli tak ze czterdzieści. A może jeszcze kupmy sobie kilka Hyper Potionów i będzie cacy. Teraz jestem gotów. Expshare daj Trytonowi.
Tauros. Piki. Crunch. Y, idę się podhealować, bo tego nie zrobiłem chyba. Po walce z rywalem. Mhm. Tak to działa. Mip, mip. Mamoswine, Sludge. Zbagowany Mamoswine? Spoko. Nie chcę Supersonika. Aha, tu nie ma przejścia. W ogóle to jest tak mało czytelne. Mip. Perish Song. Bio. How? Wiem, czego użył. Serio Sleeping. O. Avalanche? Nie, dziękuję.
Nie zauważyłem, czego użył, no. Aj. Tyle fajnych poków. Dobra, na razie nie biorę, podhealujmy się przy okazji. A, tu jest pusto w ogóle. To ja nie wiem, jak mam iść. Tu nie ma przejścia. A, tu jeszcze można. Hmm. To było zdecydowanie lepsze. Vespiquen. Dobra, powinniśmy dać radę. Tryton już dwudziesty pierwszy level, może niedługo będzie przydatny w walce. Może D J Urban niech idzie na pierwsze miejsce. Wake Up Slap. Bio. Espeon, moja ulubiona ewolucja. Mm, ale jak tak się bawimy, to może Xtemi. Metal Claw. Dziękuję, Xtemi, że się nie uderzyłeś. Chatot. Meganium. To na Meganium może piki. Mm, crunch. Tak jak myślałem. Czego ona użyła? A.
Jezu, jak te Fury Swipes. Proszę, bądź szybszy. Jezu, jak Flinch mnie uratował. Nie, nie chcę Uproara. Jezu. Co ja mam w ogóle tutaj? Może coś mi się przyda. Dobra, później się będzie sprawdzało. Zapiszmy, zanim coś złego się stanie, bo tylko my możemy temu zapobiec. Byron. Arcanine. Wake Up Slap. Muddy Water. Nie uderz się, tylko proszę. Dobra. Zmienimy Poka w takim razie na Extem... Oczywiście. Headbutt. Petal Dance. Super. Piki. W tobie ostatnia nadzieja. Force Palm. Dziękuję. Bio. Arcanine. Paraliż. Crush Claw. Le- zdecydowanie lepszy, dziękuję. A da się stamtąd jakoś inaczej wyjść? Da. Myk. Judaszu, spadaj. Najpierw. To była ciężka walka.
Dobra ludziska, z mojej strony na dzień dzisiejszy będzie to już wszystko. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Zostawcie łapkę w górę, a ja żegnam się z wami. Cześć, czołem, na razie i hej!